Wiecie co? On poszedł ogarnąć tą miejscóweczkę. No bank tędy nie przejdziemy, będziemy się cofać. Ale ja wam powiem, czego w tym miejscu jest dużo. Zajebiście dużo komarów. Siemano.
Siema.
Jedziemy dla was łowić sumy. Wielkie sumy. Dzisiaj jesteśmy bardzo bojowo nastawieni. Będziemy sobie na spina łowić. I nie tylko. Ale to za chwilę, bo to zanim dojedziemy tam, to jeszcze trochę minie. Paweł, poopowiadaj coś, jakie masz plany.
Się minie. Plany są takie, że jak nie złowimy, to nie wracamy do domu.
Tak.
No, takie są plany.
Numery do szefów są, jakby co to U M Z.
No.
Cztery do wykorzystania, jeszcze żadnego nie wykorzystałem, więc...
Będzie, szefie, chory jestem, nie dam rady przyjść do roboty.
Tak jak w tym memie.
No, <laughs> właśnie o, o to chodzi.
<laughs> Mamy tu od chuja roboty. <laughs>
<laughs> Akurat mój szef też wędkuje, to tak może być.
No, żaba, był żywiec na suma, no kurde. Wolałem rozjechać. <laughs>
Czekaj, tu już jest chyba tutaj, nie?
Tutaj? No nie wiem.
Czy to nie wiem, czy tutaj było to ta blacha?
Ty, a przez to okno nie będzie widać, gdzie jesteśmy?
O! Czuć swojskie zapachy.
Tak, swojski zapach, tu już chyba sum gdzieś wywieszony jest.
No, już mi żołądku się przewraca trochę.
Widzę, że, widzę, że jak zwykle rozumiemy się bez słów. A jak zjazd?
Pośmiejcie się teraz <laughs> ze mną troszeczkę. Tu jest taki zjazd. Tu jest Mateusz, jego ninja. Uh, powiem ci. Będzie kiepsko. Dali radę.
Idziemy. Wolniej! Jak wpadnie dziura, to jego wina będzie.
Dawaj, dawaj. Wsiadaj.
Skakaj, muszę zobaczyć drogę, czy to dodaj w miarę.
Dawaj, wsiadaj tam.
No to nie. <laughs> Ja tak mogę jechać. Uważaj, bo tu dziura.
Ty uważaj.
<laughs> Nie próbujcie tego w domu. Fu. Komarów jest tyle, że masakra. O kurwa. O, dołeczek. Lewo, lewo. Lewo. Do góry. O!
Bo było ślisko.
Dali radę.
No, chyba tu parkujemy, nie?
Tak, tu zaparkujemy sobie. Uuu. <laughs> Nie lubię go. Proszę cię bardzo. A ja, a ja się muszę posmarować.
Woohoo!
<laughs>
<laughs> Smarować, a może mogę chcesz jednak. Pojechali!
Gdzie ty jesteś? Mm. Uhu. Znacznie lepiej mi idzie chodzenie po kamieniach. Nie, ja to jestem z tego typu, że jednak wolę chodzić po kamieniach. Dla takich ekspandrowiczów jak Bear Grylls to ścinka to nie byłby problem, ale kurwa nie dla mnie. Widzicie? To jest właśnie skutek chodzenia po tych ścinach. Paweł mi mówi, że mi gdzieś tu farba leci. A, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Siedzi, pięknie. Ładny bolek.
Widzisz to? Widzisz ten nos? Widzisz ten nos?
siedemdziesiąt.
No nie wiem, czy żeby się skoklenie, co nie? Kurde, będzie waleczny. Ładny, ładny.
Taki już złotawy.
No, ciekawe, czy wszyscy gadam na co. No by była kotwica wbita.
Byłaby.
Na co? Drunk Black, to Saneczek.
Ładna, ładna siedemdziesiątka. Kom? Ja już się szykuję. Pod słońce, nie?
No i pięknie, niech wraca do wody.
Jeden. Jeszcze sumy przed nami.
Tak jest. Chcesz coś powiedzieć?
Nie. Jestem szczęśliwy, w końcu się nie wypiął. Ach. Namierzony w, w którym? W drugim rzucie zdjęty. No, w drugim. Co tu dużo mówić. Następny.
Miał być następny, ale jak czasem wiadomo, bojowe nastawienie przynosi całkiem odwrotne skutki i biczując wodę całą noc, czy z rosóweczką, czy z woblerkiem, poza stratami i przybytkiem metrowym wody w ciągu jednej nocy, rano udało się jeszcze tylko chwycić tą oto rybkę.
Chodził, chodził i wychodził.
Hurra! I do męczennicy niezłowiący suma.
Mogliśmy nagrać, jaki był poziom wody wczoraj i jaki jest poziom wody dzisiaj.
Tak. Mogliśmy nagrać, ale wam teraz nie pokażemy, bo zdradzimy swoje najlepsze miejscówki. Typowo pod suma, podobno dziesięć sumów na nockę pada. Tak średnio. Ale nie jak my jesteśmy. O, osad, pięknie. O kurwa, przywitanie. Powiedzcie nam, kiedy pojedziemy i wyciągniemy, jak się na niego nastawimy. No. Dun, dun, dun. Strajk. Trochę syfu jest, ale ja chcę być po drugiej stronie. Tada!
Paweł z kawy już nie wrócił, ja się jeszcze nie poddałem. Zostało mi kilka godzin łowienia po tym nieudanym nocnym łowieniu. I tak widząc te wszystkie ataki bolków, obławiałem sobie powierzchniowymi woblerami od Tomasza Janeczka. Główka po główce, główka po główce, aż tu nagle.
Siedzi. Na ołówek. Gruby klocek. Oj, gruby boleń. Będzie chyba pierwsza osiemdziesiąt... osiemdziesiątka.
Widzicie to? O kurde! Patrz, patrzcie na to. Patrzcie tylko na tego bolka. Odrzańska torpeda. Naprawdę nie wiem, ile ma centymetrów. Ale zobaczcie na to. To jest do połowy kieszeni. To jest torpeda około dziewięćdziesiąt centymetrów. Na pewno. dziewięćdziesiąt centymetrów to jest bankowo. Aaaa, w końcu! Idę go wypuścić. I płynie. Zaraz dojdzie do siebie. I popłynął. Siema, siema, siema. Masakra. Jestem jeszcze w całych emocjach od tego, co się stało. Nie wiem, dlaczego nie mam miarki. Normalnie nie wierzyłem, jak z, z, e, zaglądałem do plecaka i nie było. Ale mam na kiju zaznaczone w tym miejscu. To jest długość bolka. Jestem mega podjarany. Tym bardziej, że dzisiaj podjumałem Pawłowi ten ołówek. Znaczy podjumałem. Powiedziałem mu, żeby mi dał. I mi dał. Uzbroiłem tylko go w kotwiczkę. To jest ownerek S T trzydzieści sześć i dał radę. Dał radę, nic się z nim nie stało. Ryba fajnie wcięta i siadła. To jest ołówek jeszcze z jedną kotwicą. Branie było fajne. Pierw wybił tego woblera w górę, potem go zgarnął.
Pletka zero dwadzieścia sześć. Jeszcze z naszej nocnej wyprawy. Nie chciało mi się tego zmieniać. I tak łowię e, dzisiaj od rana. Następny bolek. Mega, <laughs> mega jestem podjarany, naprawdę. Emocje to mi sięgły normalnie szczytu. Ryba popłynęła, chwilę to trwało reanimacja. E, na brzegu około no, dwóch minut, ale jest strasznie gorąco. E, dlatego ta rybka trochę dochodziła. Tutaj szybkie trzy zdjęcia, dosłownie mam trzy zdjęcia z rybą. E, plus to, co jest z kamery tutaj, e, z klatki. No. Oglądałem przed chwilą materiał, wrzuciłem wam to na Fejsa. Myślę, że trzeba będzie wrócić do tego na głowie. Jest dużo mniej wygodniej, ale jest dużo fajniejszy obraz. No, coś za coś. W końcu! Naprawdę, naprawdę się cieszę. I w końcu spełniłem swój cel. Jeśli to będzie dziewiątka z przodu, tak jest. Do zobaczenia.